Hej! Dzisiaj chcę wam pokazać, jakie kostiumy możecie zdobyć, grając w E S O. Część rzeczy jest do zdobycia w podstawce, ale także do wielu z nich będziecie potrzebować dodatków. W razie czego możecie zawsze poczekać na darmowy czasowy dostęp do E S O plus, wtedy macie dostęp do wszystkiego za darmo. Zacznijmy sobie od kostiumów, które możecie zdobyć zwyczajnie ekspiąc swoją postać. Kostium Golden Saint zdobędziecie, wbijając dwudziesty poziom Champion Pointów. Kostium Dark Seducer dostaniecie za wbicie sześćdziesiątego poziomu Champion Pointów. Mini Marco będzie dostępny za wbicie stu Champion Pointów. Imperial Canceller dostaniecie za wbicie stu sześćdziesięciu Champion Pointów. Kolejne kostiumy zdobędziecie w dodatku Orsinium. Regalia of the Orsimer King dostaniecie za ukończenie głównej fabuły questów we Wrothgarze. Kolejne kostiumy, które możecie zdobyć, to Cavalier of the Sworn Oath, Old Orsinium Sentry i Trinimac Penitent Knight. Aby je zdobyć, będziecie musieli znaleźć relikty dla muzeum, które znajduje się w Orsinium. Relikty są poukrywane w całym Wrothgarze, więc czeka was sporo szukania. Pamiętajcie tylko, że będziecie też potrzebować achievementa Hero of the Wrothgar, który dostaniecie za ukończenie całej głównej fabuły tego D L C. Dopiero po jego zdobyciu będziecie mogli rozpocząć przygodę z poszukiwaniami. Kolejne kostiumy, które możecie zdobyć, znajdują się w dodatku Thieves Guild. Thieves Guild Letters dostaniecie za ukończenie pierwszego questa z głównej fabuły tego dodatku o nazwie Partners in Crime. Natomiast kostium Merchant Lord's Formal Regalia dostaniecie też za ukończenie jednego z questów głównej fabuły tego dodatku. Chodzi o Forever Hold Your Peace i zdaje się, że to piąty quest z kolei. Kolejne dwa kostiumy pochodzą z dodatku Dark Brotherhood. Shrouded Armor dostaniecie za ukończenie questa Signed in Blood. To drugi quest z fabuły tego dodatku. Black Hand Robe zdobędziecie po ukończeniu ostatniego questa o nazwie Filling the Void. Darmowe kostiumy znajdziecie również w dodatku Morrowind na wyspie Vvardenfell. Pierwszy to Regalia of the Scarlet Judge. Kostium dostaniecie za ukończenie questa The Scarlet Judge. Questa pobierzecie niedaleko Suran, gadając z gościem, który nosi dokładnie taki sam kostium.
Your weapons sheathed, citizen.
Six House Robe będziecie musieli złożyć z siedmiu części, które dropią z mobków w Public Dungeonie Forgotten Wastes. Można także go kupić od innych graczy Guild Traderów. Mając dostęp do Elsweyr, możecie zdobyć Parade Skiff Master. Aby go zdobyć, będziecie musieli wydropić dziesięć części tego kostiumu z mobków w Public Dungeonie Orcrest. W dodatku Dragonhold możecie zdobyć Zajee's Dragon Guard Uniform za ukończenie questa Uneasy Alliance. Jest to trzeci quest z głównej fabuły tego D L C. Nordic Bather's Towel macie szansę zdobyć z New Life Festival Boxes, które otrzymujecie za wykonywanie eventowych questów podczas New Life Festival. Grając P V P także możecie zdobyć ciekawe kostiumy.
Arena Gladiator dostaniecie po zdobyciu pięćdziesięciu Arena Gladiator Proofs i jednego Arena Gladiator Exultation. Proofy zdobędziecie za wykonywanie questów przy tablicy Conquest Missions. Natomiast Exultation zakupicie za Alliance Pointsy u War Researcherów. Znajdziecie ich oczywiście w pobliżu waszych głównych baz w Cyrodiil. Ewentualnie możecie zakupić ten kostium u Guild Traderów, ale uprzedzam, jest pieruńsko drogi. Siege Master Uniform dostaniecie po zdobyciu pięćdziesięciu Siege of Cyrodiil Merits i jednego Siege of Cyrodiil Recommendation. Merits zdobywacie, wykonując District Questy, a Recommendation dostaniecie u Telvar Merchanta. Kolejny kostium to Emperor Regalia i dostaniecie go, jeżeli staniecie się Emperorem Cyrodiil. A to wiąże się z bardzo trudnym zadaniem, czyli posiadaniem najwyższego miejsca w rankingu kampanii oraz przejęciem i utrzymaniem sześciu warowni dookoła Imperial City. No, życzę powodzenia. Istnieje również kilka ciekawych nakryć głowy, które także możecie zdobyć w grze. Cadwall's Helm of Heroism zdobędziecie za ukończenie Cadwall's Gold, czyli głównej linii fabularnej gry. Crown of Miserl dostaniecie za ukończenie trzech dziennych questów związanych z eventem Jester Festival. Kilka masek możecie także zdobyć podczas eventu Witches Festival. Są to Hollow Jack, Tickman, Scarecrow i Pumpkin. Możecie je wszystkie wydrobić z Plunder Skulls, które zdobywacie podczas eventu. Można także kupić je za grosze u Guild Traderów. Meteor Victor's Laurel Wreath to ozdoba, którą dostaniecie za zdobycie achievementa Star Made Night podczas eventu P V P Meteor Mayhem. W zasadzie będziecie musieli zdobyć większość achievementów związanych z tym eventem, aby go zdobyć. Kolejna rzecz związana z P V P to Arena Gladiator Helm, którego dostaniecie za zdobycie dwudziestu Arena Gladiator Proofs oraz jednego Arena Gladiator Recognition. Są to te same proofy, o których mowa była wcześniej, a Recognition zakupicie także u War Researchera. Siege Master Close Helm dostaniecie po zdobyciu dwudziestu Siege of Cyrodiil Merits i jednego Siege of Cyrodiil Recognition. Merits zdobędziecie, wykonując District Questy, a Recognition dostaniecie u Telvar Merchanta. Renegade Dragon Priest Mask dostaniecie za samo wejście do dungeona Fanglair albo Skullcula Peak. Oba dungeony znajdziecie w dodatku Dragon Bones. W dodatku Horns of the Reach można zdobyć Cap to Horn Skull Fillet za zdobycie achievementa Bloodroot Forge Challenger. Aby go zdobyć, będziecie musieli ukończyć dungeon Bloodroot Forge na weteranie, zaliczyć speedrun oraz no-death i oczywiście zabić ostatniego bossa na hard modzie. W dodatku Orsinium można zdobyć Vosh Rakh Ceremonial Mask za ukończenie jednego z głównych questów tego dodatku, mianowicie The Angler of the King. Psijic Skullcap dostaniecie za ukończenie The Tower Fall, ostatniego questa w Psijic Order z dodatku Summerset. Mad God's Turban zgarniecie za ukończenie questa Lunacy of the Two Moons w Elsweyr.
Werewolf Hunter Hat dostaniecie za samo wejście do dungeona Moon Hunter Keep lub March of Sacrifices. Oba dangi są z dodatku Wolf Hunter. Podobnie ma się sprawa do Ayleid Royal Crown. Aby tą czapkę dostać, wystarczy wejść do Depths of Malatar albo Frostvault. Dungeony są z dodatku Wrathstone. Mask of Alkosh dostaniecie za zdobycie achievementa Return of the Dragon Guard. Aby go zdobyć, trzeba zaliczyć wszystkie questy głównej fabuły z dodatku Dragonhold. Witch's Infernal Hat zdobędziecie za wykonanie Wicked Writów podczas eventu Witches Festival. Na dziś to tyle. Dzięki wszystkim za lajki i komentarze. Zachęcam gorąco do subskrypcji kanału i odwiedzenia mojego Facebooka. Znajdziecie tam na przykład sporo zapisów ze streamów. Pozdrawiam, cześć!